Прошел месяц с вашей встречи с Путиным.
Minął miesiąc od twojego spotkania z Putinem.
Не пора ли призвать его к прекращению огня?
Czy nie czas wezwać do zawieszenia broni? Jeszcze nie.
Не пора. В нужный момент, если мне придется это сделать, это будет жестко.
Kiedy nadejdzie czas, jeśli będę musiał to zrobić, będzie ciężko.
Ну и что из этого мы должны, какие выводы делать?
I co z tego? Jakie wnioski powinniśmy z tego wyciągnąć?
Прежде всего, я хотел бы отметить, что протокольная и формальная сторона этого визита явно не соответствует содержательной части, части визита.
Przede wszystkim chciałbym zauważyć, że protokół i formalność tej wizyty ewidentnie nie odpowiadają jej merytorycznej części. To znaczy, otoczenie jest imponujące, ale jak słusznie zauważyłeś, Wiaczesławie Aleksiejewiczu, jaki jest jej finał?
То есть антураж впечатляющий. А вот, как вы правильно сказали, Вячеслав Алексеевич, а что на выходе-то в сухом остатке, да, да?
Konkluzja to raczej piana.
В сухом остатке больше, больше пены.
Chociaż nie wykluczam możliwości, że odbył się jakiś nieformalny dialog wewnątrz elit, a być może odbyły się jakieś merytoryczne dyskusje, ale dotyczyły one bardzo ogólnych kwestii.
Хотя я не исключаю того, что была какая-то часть, ну, такого неформального внутри, как бы западной, внутриэлитарного диалога, и, и, возможно, все-таки что-то субстантивное обсуждалось, но это касалось очень, очень общих вопросов.
Jeśli chodzi o konferencję prasową, którą pokazałeś, z pewnością wyglądało to tak, jakby Trump przybył do swojej kolonii. Nie tylko do kolonii brytyjskiej, ale do europejskiej w ogóle. I w tym sensie Trump próbował, z pewnością przechytrzył Brytyjczyków.
Что касается пресс-конференции, которую, отрывок из которой вы показали, то, конечно, это выглядело как то, что э, Трамп приехал в свою колонию.
Nie wyglądało to tak, jakby stara arystokracja przyjmowała amerykańskiego parweniusza, ale raczej jak kontynuacja sposobu, w jaki Trump w Szkocji, w swoich posiadłościach klubów golfowych, przyjmował europejskich wasali.
Э, не только в британскую, а вообще в европейскую колонию. И в этом смысле э, Трамп попытался, он, конечно, переиграл британцев, это выглядело не то, как